Cześć wszystkim! Dzisiaj o tym, jak zrobić naszywkę samochodzik. Bardzo prosto i szybko to pokażę. Będą nam do tego potrzebne oczywiście włóczki różnokolorowe. Ja użyję w sumie trzech kolorów, znaczy czterech, z tym, że jeden połączę ze sobą jako podwójny. Nożyczki, igła oraz szydełko. Ja będę używać szydełka numer 4,5. I może zaczynamy od kół. Moje koła będą białe. I zaczynamy od... Możemy zrobić w ten sposób, czyli duże koło. Raz, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muszę zmienić trochę jasność, bo odblaskuje ten kolor. Ok, ściągamy i łączymy z pierwszym oczkiem, a ja za ten czas zmienię oczko ścisłe w pierwszym oczku. Dobra, ja za ten czas jeszcze zmienię. Teraz trochę lepiej. Nie jestem w stanie zrobić nic więcej, bo dzisiaj jest taka pogoda ponura, że... Ok, oczko do góry i teraz w każdym oczku, zaczynając od pierwszego, po dwa słupki zwykłe. Raz, dwa i tak w każdym. Raz, dwa. Kontynuujemy tak. Kończymy oczkiem ścisłym, zamykając ten rząd. Ja zakończę w tym momencie to moje koło. Ja zrobię jeszcze jeden rząd. Jeśli ktoś chce większe to koło sobie zrobić, to następny rząd jest z pojedyncze słupki zwykłe w każde oczko, zaczynając od oczka do góry i od pierwszego oczka od szydełka. Ja zakończam i zrobię dzisiaj takie trochę inne te koła, ze względu na to, że prosiła mnie jedna osoba o to, żebym pokazała, jak zrobić dany motyw. Ok, więc zaczynam od tego, że robię oczko do góry Wbijam się szydełkiem, robiąc słupek zwykły. Dwa oczka do góry i w kolejne oczko wbijam się szydełkiem, robiąc oczko zwykłe. Dwa oczka do góry i w kolejne, i tak do samego końca. I w ten sposób powstanie nam coś, co pokażę Wam zaraz. Dobra, zobaczcie, co nam wyszło.
Kontynuujemy
Jestem przy końcu, jeszcze tylko zakończę. Wbijamy się w pierwsze nasze oczko, robiąc oczko ścisłe. Oczko do góry. Obcinamy, tak żebyśmy mogli też to przyszyć. Zostawiamy sobie trochę tej nitki. I zobaczcie, koło, które było przed chwilą, miało prosty tutaj, obwód był prosty, a tutaj zrobiły nam się takie falbanki, bym to nazwała. Jeśli ktoś chciałby mieć większe te falbanki, no to nie robi dwóch oczek do góry, tylko na przykład trzy i tak kontynuuje. Ja nie chciałam robić za dużych, no bo jednak to jest samochód. Dobra, robimy dokładnie takie samo drugie koło, a potem zabieramy się za... Z naszymi kołami jesteśmy już gotowi, a ja jestem.
całą resztę.
To zaczynamy całą resztę. Zrobię bardzo prosty ten projekt, bo można jeszcze tam kombinować, ale po co? Zaczynamy od zrobienia łańcuszka. Spróbujmy 10 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. To za mało, bo to jest na jedno koło, więc robimy drugie 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I teraz będzie już dobrze. Spróbuję trochę tutaj pomieszać z tym światłem, bo mi się strasznie nie podoba, jak to się nagrywa.
Dobra, powinno być teraz już lepiej.
Ok, skoro mamy 20 oczek, to robimy jedno oczko więcej. I teraz wracając, wbijając się w pierwsze oczko od szydełka, robimy słupki zwykłe do samego końca. I tak kontynuujemy na pewno przez 3 rzędy. Każdy rząd zaczynamy od oczka do góry i wbijamy się w to samo oczko, znaczy w pierwsze oczko po prostu, które jest od szydełka. Więc kontynuujemy tak dokładnie przez 3 rzędy. Przy mojej wielkości kół musiałam zrobić 6 rzędów. Jeśli robicie tak jak ja i takim samym szydełkiem jak ja, to podobnie. A teraz już będziemy kształtować górę tego naszego samochodu.
Dobra, więc zaczynamy. Oczko do góry i słupki zwykłe. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zobaczymy, czy to wystarczy. 7. Dobrze. Czyli 7. Najlepiej mieć jeszcze wsówkę i zaznaczyć te nasze 7. W zasadzie o tym nie powiedziałam. Przydadzą nam się jeszcze dwie wsówki, to na pewno. Ok, zaznaczam te 7. Kontynuuję. Zwykłymi. Raz, dwa, trzy. Od tego 7. 4, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6 zostanie. Zobaczymy, czy to tak będzie dobrze. Przód, tył. Myślę, że tak. W kolejne, czyli 8, od 7 robimy 8. Następnie oczko do góry, obracamy i nie wbijamy się w pierwsze oczko od szydełka, tylko w drugie. I kontynuujemy do zaznaczenia. Półsłupki, znaczy słupki, przepraszam, słupki zwykłe. Dobrze, i ostatni. Teraz już nie musimy nic zaznaczać. Dobrze, oczko do góry. I tu również zaczynamy od pierwszego oczka w szydełku. Na razie cały czas. Kontynuujemy do samego końca. Znaczy do samego końca. Tutaj już nam się zrobiło taki wypustek, to dokładnie do końca tego. Ok. Czy trochę nie przesadziłam z tym przodem? No, będzie taki samochód, jaki zrobię. Dobra, oczko do góry. Omijamy pierwsze oczko, wbijamy się w drugie.
Końca. Oczko do góry, omijamy pierwsze, wbijamy się w drugie. Taki la jeep wyszedł. Tu jest przód u mnie. <laughs> Zaraz go jakoś wykształtujemy. I myślę, że jeżeli chodzi o górę, to ja bym już to zostawiła na takiej wysokości. I teraz wykształtujemy sobie ten bok. W to samo oczko wbijamy się drugi raz. I jedziemy do dołu zwykłymi słupkami. Ok. Dobrze. Teraz jeden słupek za. Wbijamy się. Robimy. No dobra. Jedziemy do samego końca, będzie tak prościej. Do samego końca. Oczko do góry. Omijamy pierwsze oczko, wbijamy się w drugie. I tutaj już jest przedostatnie i ostatnie nasze oczko. I zaraz zobaczymy, co nam tu wyszło. I ja bym tak to zostawiła. Więc oczko do góry. Obcinamy. Mocno ściągamy. Zakańczamy. Raz, dwa. Dobrze. Teraz tak, przyszywamy nasze koła.
Tak, żeby minimalnie, ja Wam pokażę tutaj wyżej, te koła wystawały poza ten samochód. Dobrze, czyli jedno koło mam już zrobione. Zwiążę to ze sobą. Ok. Obetnę. I pierwsze koło jest już przyszyte. Teraz zajmę się drugim. Tu mam chyba troszkę za krótką tą nitkę, ale postaram się, żeby mi się to udało. Ok. I zaraz powiem Wam, co dalej. Dobra, już to przełożę to szydełkiem. I ostatnie. Dobra, tak jak tam. Zwiążę to ze sobą. Raz. Ok. Obcinam. Koła przykręcone, chciałam <laughs> powiedzieć, przyszyte. I teraz dzięki jeszcze jednemu, nawet dwóm kolorom, bo użyję jeszcze trochę żółtego, nawlekę ten żółty.
Niedużo. Dobra. Zrobię tu tak, jakbym naprawdę szyła igłą i nitką, czyli supełek na końcu. Wbijając się, zrobimy światła. Zawsze mówiłam, że artystą nie jestem, no ale trochę światła być może to przypomina. Może ktoś ma <clears throat> lepszy fach w ręku i zrobi to trochę lepiej niż ja. Chodzi o sam fakt. Dobrze. Gotowe. <clears throat> Zakończam tak, jakbym szyła igłą i nitką. Dwa razy. Raz, dwa. Odcinam. Jeszcze dla pewności zwiążę to też dwa razy. Raz, dwa. Obcinam. Światło gotowe. Teraz wykorzystam, no, przygotowałam sobie akurat tą włóczkę, z której robiłam serduszko 3D. Wy możecie użyć innej, na przykład czarnej. Tutaj będziemy potrzebować troszkę więcej, ale również na samym końcu robimy tutaj, tylko że z jednej nitki supełek. I teraz tą nitką kształtujemy coś w tym stylu, czyli okno, trochę bliżej, oraz drzwi. Nie wiem, czy wam to pokazywać. Podejrzewam, że dacie sobie radę sami, więc tylko to po prostu zrobię, a wy Przez patrzenie na zdjęcie na pewno dacie sobie z tym radę. Mój samochodzik jest już gotowy. Wyszedł jaki wyszedł. Nie wiem, jaka to marka, nie będę strzelać. Ma przednie i tylne światła. Możecie go obrobić jakąś tam włóczką, jakkolwiek będzie Wam się to podobać. Ja zrobiłam to w ten sposób. Tutaj jest klamka, więc jest wszystko, co samochód potrzebuje. Nawet tu gdzieś trochę rury wydechowej, ale to jest tylko zwykła nitka, ale można by było tutaj nadrobić. To jak sobie wykształtujecie ten samochód, zależy od Was. Jego rozmiar również. On zajmuje praktycznie całą moją rękę. No i nic, no tyle. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i czekam na Wasze samochody. Myślę, że to będzie BMW. Dzięki.